Cześć, witam na kanale infouprawa. Witam Was w serii Zapytaj infouprawa, gdzie zadajecie swoje pytania w komentarzu pod tym filmem, a ja w następnym tego typu filmie na nie odpowiadam. Seria jest według założeń w każdy poniedziałek o godzinie 18. Tutaj przepraszam Was za spore opóźnienie. Były różne sprawy do załatwienia i jeszcze wielkie sadzenie warzyw i nie tylko. No sporo spraw się właśnie teraz nałożyło, a żeby ten filmik zrobić, to tak około 8 godzin potrzeba, a nawet i więcej. Następny filmik z tej serii prawdopodobnie w następny poniedziałek. Postaram się na ten, ale różnie może być, bo no pilnie muszę zrobić na polu nawadnianie i tak dalej, bo będzie ciężko. Teraz wiecie, bardzo dużo pilnych prac jest, żeby zrobić na polu. Jeszcze też muszę dosadzić i tak dalej. No już sytuacja jest bardzo właśnie pilna. Ale tak, dziękuję Wam bardzo za wszelkie pytania. Tam część się powtórzyło, też odpiszę w komentarzu na kilka, na te, które się choćby powtórzyły, ale to odpiszę za kilka godzin od publikacji tego filmiku. No i dziękuję Wam za kupowanie moich książek i po prostu przechodzimy do tych pytań. Majka, Q&A. Bardzo dziękuję za odpowiedzi na poprzednie pytania. Jest Pan skarbnicą wiedzy. Dziś kolejne. Czy oprysk profilaktyczny na pomidory można robić dzień po dniu? Na przykład dziś drożdże, jutro lecitek, pojutrze emy. Czy jednak co kilka dni? Nie mam takich testów porobionych. Ja to bym wolał co te kilka dni. Co innego jak jest oprysk, a co innego podlewanie. To robiłem nieraz jednocześnie, czyli na przykład można zrobić tak, że lecitek, oprysk i na przykład poddanie drożdżami. I drugie, mam rabarbar posadzony w tym roku, ma dwa duże, piękne liście. Nie zrywałam. Czy zostawić je aż do uschnięcia i zbierać na drugi rok, jak będzie ich więcej? Czy trzeba je obciąć? Zostawić. Zbiory w drugim roku. Teraz proszę nic z tym nie robić, no chyba że idzie to w kwiat, no to ten pęd kwiatostanowy należy usunąć, a tak to nic. I to samo chrzan. Ma kilka liści, czy w tym roku coś zbierać, czy zostawić? Życzę dużo sił i zdrowia w realizacji planów. Bardzo dziękuję. No siły tutaj teraz są bardzo potrzebne, bo jest bardzo dużo do roboty. Ale tak, chrzan może pani zbierać na jesień już tego roku, gdy liście zaczną żółknąć. Nowa Ziemia. Tomku, dziękuję z góry za odpowiedź i w ogóle za całą wiedzę, jaką przekazujesz, jest bezcenna. Bardzo dziękuję, bardzo mi miło. Mam kilka pytań. Pytanie pierwsze. Czym lepiej obsypać wokół młodych drzewek owocowych, żeby nie zarastały? Na przykład korą, trociną sosnową, czy lepiej zrębką z drzew liściastych? No trocin sosnowych dla roślin, które nie są kwaśnolubne, to ja nie preferuję. Wolałbym korę sosnową, bo ona aż tak gleby nie zakwasza. Według mnie takie działanie jest małe, no czy też z rębkami z drzew liściastych. Tutaj i to, i to jest według mnie dobre. Pytanie drugie. Mam brzoskwinię Saturn, trzyletnie drzewko, choruje, skręcają się liście i pojawiają się czerwone uwypuklenia na liściach. Jak pomóc roślince, żeby wyzdrowiała? Pryskałem raz na przedwiośniu chyba sylitem.
No, prawdopodobnie jest to właśnie kędzierzawość liści brzoskwini. Niestety, bardzo częsta i bardzo groźna choroba. Polecam oprysk na jesień i wiosną. Mam o tym też filmy. Jak kędzierzawość wystąpiła, no to zdania są podzielone, bo tak, jedni pryskają, oczywiście trzeba pod uwagę wziąć okres karencji różnych środków na kędzierzawość, inni usuwają chore liście. Ja bym mógł polecić lecytynę i jest to środek naturalny, na przykład lecitek, i można byłoby go użyć właśnie teraz. Pytanie trzecie, również choroba agrestu. Pryskany środkiem na mączniaka amerykańskiego jeden raz. Wszystkie owoce zepsute z jasnym nalotem. Liście marnieją. Mają mocno zmieniony kolor, mniej więcej na brązowy, czerwony. Co z tym zrobić? No oczywiście bym musiał to widzieć, ale no jak wszystko jest zepsute, no to pryskać. Jak choroba mocno zaatakowała, no to może być potrzebny już bardziej środek chemiczny. Ewa, witaj Tomku, jestem zachwycona, jak nas prowadzisz przez te zawiłości w uprawie warzyw. Bardzo mi miło, bardzo dziękuję. Dzięki Twoim filmom od tego roku jestem szczęśliwą posiadaczką tunelu i grządek. Już mój mąż zaczyna łapać się za głowę, ale dzięki Tobie odkryłam hobby, które daje mi szczęście. Dziękuję. Bardzo mi miło. Naprawdę, to jest coś wspaniałego. Uprawa warzyw, uprawa własnego jedzenia, czy też nawet kwiatów. To jest no, wielka frajda. Mam pytanie. Mam długą grządkę na 8 metrów wzdłuż tunelu, który osłoni warzywka przed wiatrem. Ale pytanie jest, czy mogę w niej posadzić następujące warzywa w takiej kolejności. Ogórki, kalafior, brokuł, kapusta, cukinia. Dodam, że ogórki muszą być pierwsze, bo tak słońce operuje nad ogrodem, a nie chcę, żeby niższe jak kapusta były zasłonięte przez wysokie ogórki. Doradź proszę, czy zmienić kolejność, czy któreś się wykluczają z jednej grządki. Wszystko będzie dobrze, możesz tak posadzić. Drugie pytanie, czy spód tej grządki mogę wyłożyć nie do końca przekompostowanymi materiałami? W kompoście było sporo trawy, gałązek, liści, między innymi dębu. Bez Twojej rady nie mogę dalej ruszyć z wysadzaniem. Bardzo dziękuję za Twoją wiedzę i dzielenie się nią z nami. Będę czekać z niecierpliwością na poniedziałkowy odcinek. No niestety jest w środę, bardzo Was jeszcze raz za to przepraszam. Ale tak, możesz dać i będzie dobrze. <laughs> No po prostu, nie? Wiecie, nie będę się tutaj rozwijał, można i będzie bardzo dobrze. Monika, dziękuję Tomku za odpowiedź. Tak jak mówiłeś, białe liście papryki i pomidorów przez to, że było zimno. No niestety. Zostawić czy usunąć? Białych liści nie trzeba usuwać. A drugie pytanie, to zakupiłam przedtem blackjack, ale to ukorzeniacz. Czy jeszcze go stosować pomimo, że zostały wysadzone? Możesz zastosować tak tydzień, 2 tygodnie po posadzeniu, czy też nawet później, jak są, wiecie, takie no ledwo co one sobie rosną, są takie właśnie marne. To można bez problemu zastosować i będzie świetnie. A co do nawożenia, to dzisiaj był właśnie taki kompletny filmik na temat tego nawożenia, więc zapraszam. Paweł, siemandero, wiem, że późno, ale jak nie dasz rady, to zapytam w następnym odcinku. Powiedz Tomku, jak zaradzić można stonce ziemniaczanej. Teściowa ręcznie zbiera i oprysk z naturalnego środka nic nie dał, a niewiele masz odcinków o tym szkodniku. Pomożesz? Jak coś, to z góry serdecznie dziękuję i pozdrawiam Ciebie, Iwonkę oraz Matulę. Pozdrawiam również.
Mnóstwo osób zbiera ręcznie, ale niestety jest to bardzo czasochłonne. Iwonka na przykład kiedyś jeździła na pole, jak była mniejsza, pomagać z uprawą ziemniaków, to też zbierały wszystkie ręcznie, bo trzy siostry. No ale ciężko jest z opryskami, są opryski chemiczne, jak Karate Zeon 050 CS. Z naturalnych środków to nie mam chyba takiego, wiecie, pewnego środka. Może pomóc gnojówka z pokrzyw, ale to wiecie, to jest różnie ze skutecznością, może być słabo. Też by może pomógł ekstrakt z wrotyczu, no ale to już różnie bywa. Urszula, dziękuję za filmiki, również za książkę i kalendarz. Korzystam z nich na co dzień. Kalendarz jest super. Bardzo mi miło. Swoją drogą teraz są zniżki na moje produkty i też na kalendarz właśnie. Mam pytanie, jak pozbyć się pędraka majowego, którego mam bardzo dużo w oborniku? Kupiłam go 4 tony. Teraz wsypuję do wanny, trzymam kilka dni i jak się potopią, podlewam warzywa po rozcieńczeniu. Pędraki są jeszcze małe i w takiej ilości, że nie da się wybrać. Co zrobić? Pozdrawiam, Ula. Też było pytanie, ale odpowiem, bo bardzo dużo osób pyta o te pędraki, więc można użyć Naturblocker. Wrotycz jest też dobry i niezłe efekty powinien dać środek Incorno. Natalia, panie Tomku, czy używa pan Mospilan na szkodniki warzyw, czy to zbyt drastyczny środek? Zdarzyło mi się, że używałem i działał on bardzo dobrze, ale obecnie to są różne inne skuteczne środki, też zależy na jakiego szkodnika. Bo to nie ma co mówić, że wiecie, że to dany środek i to będzie zwalczało wszystkie szkodniki. Więc to różnie bywa. A Jadzia, witaj Tomku. Na jednym ze swoich filmików powiedziałeś, że naturalnym sposobem na mrówki jest posadzenie czosnku. Chciałbym się zapytać, w jakich odległościach sadzić czosnek w przyszłym sezonie. Chcę zrobić opaskę z właśnie czosnku na grządkach. No można by było posadzić co 10-15 cm, ale to nie ma gwarancji, że nie będzie mrówek. No niestety, to może w jakimś stopniu zmniejszyć ich ilość, no ale niestety to nie ma gwarancji, że tych mrówek nie będzie, a ze sporym prawdopodobieństwem one i tak w jakimś stopniu będą. Drugie pytanie. Sąsiadka ma stare wiśnie, czereśnie i jabłonie. Z głównego pnia odrastają nowe pędy. Kiedy je usunąć? A może zostawić i zacząć modelować drzewo od nowa? Do tej pory były nieprzycinane. No kiedy chcecie, możecie je usunąć, nawet no warto by było, jeżeli chcecie zostawić ten główny pień, ten stary, no to warto zaraz to usunąć. Można oczywiście teraz na przykład zostawić jeden, a resztę usunąć i no nic więcej z tym nie robić. Sławek, witam. Dziękuję za odpowiedź na temat kwiatów na borówkach. Mam jeszcze pytania. W borówkach, które nie zawiązały kwiatów, też nie wypuściły żadnych odrostów. Coś nie tak z nimi? Usunąć czy dać jeszcze im szansę? Krzaki czteroletnie. Daj im szansę, zobaczymy, co jeszcze z tym będzie. Mogą zacząć rosnąć, puszczać nowe ten. Teraz je wzmocnij nawozem zakwaszającym, a w przyszłym roku na przełomie lutego i marca mocno je przytnij. Można by było na przykład dać teraz siarczan amonu, czy też nawóz specjalistyczny do borówek, na przykład firmy Villa, Czy też choćby z Florowitu. I oczywiście żadne polecenie to nie jest reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą. I jeszcze pytanie o sałatę. Czy bezpiecznie będzie popikować pomiędzy pomidory w gruncie? Mam notoryczny brak miejsca, a chciałoby się mieć wszystko. Pytam ze względu potencjalnych działań przeciwgrzybowych. Dziękuję za odpowiedź i życzę wytrwałości i sił na wymarzonym polu Wam. Można tak zrobić, że na przykład 30 cm od pomidora jest sałata na taki w miarę szybki zbiór, ale przy samym zbiorze, no to gdy będzie właśnie ten zbiór, to polecam odciąć sałatę, a nie ją wyrywać. I będzie dobrze, można tak właśnie taką uprawę teraz zrobić. Izabela, dzień dobry, mam dwa pytanka. Pytanie pierwsze. Moje buraczki zostały zaatakowane przez czarną mszycę. Chciałabym się jej pozbyć, ale oprócz mszycy pojawiło się na nich mnóstwo biedronek, które złożyły jaja. Czy biedronki dadzą sobie radę? Czy lepiej pryskać? Jak tak, to czym? Biedronki zjadają mszyce, jak jest ich mnóstwo, no to powinny one sobie bez problemu dać radę w dosyć krótkim czasie, bo no tych mszyc zjadają sporo. Są naturalne środki na mszyce, jak choćby multi-insekt, jest też gnojówka z pokrzywy, która powinna pomóc, ale najlepiej by było pryskać, jak tych biedronek po prostu nie będzie. Ale ja bym chyba poczekał, aż te biedronki je zjedzą, bo powinny już no, bardzo szybko sobie poradzić. Pytanie drugie. Moje pomidory w foliaku są chyba przenawożone. Są grube, ciemnozielone i piękne, ale wierzchołki mają dziwne, grube, poskręcane liście. Pod korzeń dałam ziemię uniwersalną oraz sporą garść obornika granulowanego. Trzeba coś z tym robić czy czekać, a pomidor sam sobie poradzi. Pozdrawiam serdecznie. Musiałbym to widzieć dokładnie, jak to się, wiecie, skręca, ale pomidory powinny sobie same poradzić. Ale mówię, no musiałbym to widzieć, bo czemu tak się dzieje? Czy są jakieś mszyce, czy są jakieś szkodniki, czy było poparzenie, bo też mogło być poparzenie choćby opryskiem. Musiałbym to, tak jak mówię, widzieć. O12. Dzień dobry. Dziękuję bardzo za odpowiedź na poprzednie pytanie. Dziś chcę zapytać o maliny. Są posadzone za gęsto. W poprzednich latach to nie było problemem, ale w tym roku bardzo się rozrosły i są strasznie gęsto. Czy powyłamywać trochę, przerzedzić czy zostawić? Obawiam się, czy jakaś choroba nie zaatakuje w tym buszu. Dziękuję. Zależy co ile to jest gęsto, można przerzedzić nawet teraz, bo to może sprzyjać chorobom, ale ja bym je teraz już zostawił, no maliny się po prostu rozrastają, a potem bym je przyciął odpowiednio. No ale też chorowanie, no to zależy od wielu czynników, między innymi od odmiany, od tego jaka jest pogoda, czy jest wilgoć i tak dalej. To nie musi być tak, że to wiecie, albo będzie gęsto, albo rzadko i to będzie chorowało, albo nie będzie chorowało. Tomasz, dobry panie Tomku, pytanie jak dawkować dolistnie nawóz do pomidorów. Przykładowo 1 gram jest na 1 litr wody przy podlewaniu z magicznej siły. Jak stosować go ewentualnie na przykład Yara Mile Complex jako nawożenie dolistne?
Głównie zależy mi na nawożeniu dolistnym nawozem NPK, gdyż pomidory mi wybiegły i posadziłem je około 50 cm w ziemi, jak nie więcej. Pomidory wysoko rosnące w tunelu. Z góry dzięki i dalszych sukcesów. Pozdrawiam. Pomidory teraz potrzebują światła i czasu. One zaczną rosnąć tak 10-14 dni po posadzeniu. Będzie widać znaczną poprawę i też te łodygi będą się robiły grubsze. Jeżeli chodzi o nawożenie dolistne, no to jak jest polecany nawóz do nawożenia dolistnego, to powinna tam też pisać dawka. Na przykład przy magicznej sile, jak patrzę, to jest to dawka pół łyżeczki na 10 litrów wody. Ja dawałem mi trochę większą dawkę i było dobrze, typu łyżeczka na 10 litrów. Estner. Pytanie pierwsze. W jakim odstępie czasowym wysiać koperek od ogórków, tak żeby wyrósł dojrzały do kiszenia? No jest kilka takich zmiennych, to znaczy to zależy od odmiany koperku, od ogórka. Czy ten ogórek był uprawiany z rozsady, czy też był wysiewany wprost do gruntu. Te odmiany też mają różny okres od siewu do zbioru. To też zależy od pogody, więc no jest kilka właśnie takich zmiennych. Ale na przykład wysiałem koperek 11 kwietnia. Tak wyglądał 17 maja. Tak wyglądał 16 czerwca. A tak wyglądał 29 czerwca. Ale tak nie musi być, bo wiecie, będzie wiatr, będzie ten, to będzie rósł gorzej. Będą mszyce, też będzie rósł gorzej i tak dalej. Pytanie drugie. Ludzie narzekają na pryskanie roślin środkami chemicznymi. To po co jest ta karencja? Przecież to, co uratowało roślinę, zeszło z niej. Tak samo jak człowiek weźmie antybiotyk, po czasie usunie się z organizmu, a nie będzie w nim siedział latami. Dziękuję za informację. No, każdy ma swoje zdanie, ja się nie chcę tutaj kłócić. Okres karencji jest tutaj bardzo istotny i umiejętne stosowanie nawet środków chemicznych nie zaszkodzi zdatności do spożycia i ogólnie, że nie będziemy jedli chemii, ale każdego to jest wybór. Ja tutaj nie chcę nikogo namawiać ani na to, ani na to. Tomasz, cześć Tomku, pytanko. Pytanie pierwsze. Mam paprykę, której opadają liście samoczynnie prawie do samej góry. Zostaje tylko największe grono, powiedzmy 2-3 grona liści. Papryka jest w wysokości około 15 cm, dodam, że jest w P7, więc mała doniczka. Dopiero jutro będę szykować ogródek, niestety, ale pogody były jak każdy wie i w takiej sytuacji jak posadzić na miejsce docelowe i czy w ogóle ją sadzić. Czy aż po same liście niektóre zostały. No ja bym mimo wszystko sadził na tej samej głębokości, na której rosła. Takie oblatywanie liści to może być z różnych przyczyn. Sprawdź, czy nie masz choćby ziemiórek. No i też ze sporym prawdopodobieństwem na to bym obstawiał najbardziej, że ta papryka jest po prostu wygłodzona i dlatego te liście zrzuca. Pytanie drugie. Za twoim pozwoleniem mam pytanie do twoich widzów, również do ciebie, bardziej info. Mam na sprzedaż folię 4x10. Kupiona została koło Sylwestra. Dokładnie nie pamiętam. Jest nowa, nawet nie odpakowana z kartonu. Wszystko jest oryginalnie zapakowane przez producenta. Chętnie sprzedam po niższej cenie. Jedynie odbiór osobisty w Tarnowskich Górach. Dziękuję za kolejną twoją radę. Wcześniejsze były trafione w 100%. Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich i oby pogoda już dopisała do końca sezonu. Ja również wszystkich pozdrawiam. No dobra, dalej. Patryk, dziękujemy. Mam jedną książkę. Jak klimatyzacja w szklarni. Teraz nie używam, no Chociaż mógłbym, bo byłaby lepsza cyrkulacja powietrza i mniej wilgoci. No ale już tam wiecie, wszystko jest posadzone w tej szklarni. Generalnie to klimatyzacja, no zdała ona najważniejszy egzamin, czyli ogrzewanie. Mniej zużycia prądu niż nagrzewnica, a ogrzewanie podobne, więc jestem zadowolony. MM, dwa pytania. Pytanie pierwsze. W ubiegłym roku większość śliwek straciłem najpewniej przez owocówkę śliwkóweczkę. W połowie sezonu posmarowałem klejem entomologicznym i wydawało się, że uchroniłam przed drugim pokoleniem owocówki, bo udało się parę śliwek uratować. W tym roku pomalowałem klejem entomologicznym już na wiosnę, ale jak się teraz przyglądam zawiązkom owoców, to znowu mnóstwo ma te dziurki i pewnie nici z plonu i w tym roku. Jaki przyjąć plan na tę owocówkę? Jak dobrze pamiętam, to niedawno mówiłem o tej owocówce, ale tak, ten klej jest w tym przypadku dosyć dobry, ale niestety może być potrzebny oprysk. Miałem robić specjalny filmik o tym pokwitnieniu, no ale tego nie zrobiłem. Może by się dało teraz uratować jeszcze ten owoc, jakby teraz jeszcze spryskać. Kiedyś niezły był Mospilan 20 SP, no ale no teraz nie wiem, szczerze mówiąc, jak to z nim jest, bo on był wycofywany, no teraz jest chyba przeznaczony do użytkowników profesjonalnych, ale pewności nie mam. Ogólnie wcześniej, no to też są pułapki feromonowe, które są dosyć skuteczne. Pytanie drugie. Podobno mają być znowu chłody. Moja prognoza pokazuje 10-11 czerwca po 5 stopni w nocy. Oby tak nie było. <laughs> Czy przy takiej prognozie okrywałbyś dyniowate i fasole? Mam na 100 metrach kwadratowych ogórki, melony, arbuzy, dynie, cukinie. No i jeszcze 150 pomidorów i papryk łącznie. Dziękuję, że zarażasz swoją pasją i pozdrawiam. No mam nadzieję, że tych chłodów nie będzie, chociaż też zauważyłem u mnie jeden taki dzień, że będzie troszeczkę chłodniej, typu tam 8 stopni. Zobaczymy, jak to będzie, będę się temu przyglądał i też jak coś, no to będę o tym ostrzegał. Warto by było przykryć, ale ja nie będę okrywał, no mam tego po prostu za dużo. Jedyne co, no to pod wieczór podleję warzywa letnią wodą, o ile będą takie temperatury i powinno być dobrze, bo no też to jest tak, że rano będzie szybko ciepło. Heja, dzień dobry. Moje pytanie dziś. W polu kiedyś była posiana lucerna dla królików. Już od kilku lat królików nie ma. Ja nie wiem, jak całkowicie usunąć ją z pola. Mało, że jest ta lucerna, to jeszcze bardzo dużo porosło szczawiu, który naprawdę rośnie jak szalony. Proszę o podpowiedź, jak mogę to usunąć. Chciałabym posadzić tam czarną porzeczkę, dlatego pasowałoby dobrze przygotować glebę. Można ją usunąć poprzez silne opryski, no ja tego nie preferuję, ja bym tego nie stosował. Można usuwać ręcznie, ale wiadomo, że to jest bardzo ciężko. Ja bym po prostu ściółkował glebę wokół porzeczek agrotkaniną lub agrowłókniną. I drugie pytanie, kiedy najlepiej sadzić nowe sadzonki czarnej porzeczki, na jesień czy na wiosnę? Dziękuję za odpowiedź, pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiam również. Można i wtedy, i wtedy i będzie bardzo dobrze. A jak są sadzonki w pojemnikach, że mają, wiecie, bardzo dobrze rozrośnięty system korzeniowy, to nawet można latem. Ania, tym razem mam pytanie. Czy Tomku mógłbyś podać, jak najlepiej stosować te preparaty wspierające rośliny, jak stres je dopadł, a przez chłodniejsze noce przesiedziały w domowych warunkach i nie wyglądają zbyt dobrze? Ja dopiero dzisiaj, czyli 31 maja, wysadziłam do nieosłoniętego gruntu pomidory i papryki. Każdy krzaczek podlany blackjackiem i się zastanawiam, kiedy najlepiej po nim dołożyć Asahi lub potem sól epsom. Z góry dziękuję serdecznie. Asahi już można dawać teraz, a sól epsom tak za kilka dni, tak za tydzień. Artur, witam. Mam pytanie. Jak często dokarmiać nawozem pomidory, arbuzy i paprykę posadzone w donicach 15 litrów? No arbuz to trochę mała donica, to tak tylko powiem. Zależy jakim też nawozem, ale tak mniej więcej raz na 7-10 dni. Andrzej, witam panie Tomku. Mam pytanie, czy mogę zapobiegawczo opryskać świeżo posadzone sadzonki pomidora i ogórka preparatem Asahi SL? Tak. Wiśnia, witam panie Tomaszu. Pytanie dotyczące oprysku Polyversum WP. Czy po oprysku tymże specyfikiem można stosować inne opryski, takie jak na przykład miedzian? Czy to zabije te pożyteczne grzyby? No według mojej wiedzy to potem nie stosujemy tych środków grzybobójczych, takich jak miedzian. Barbados. Skąd wziąć nasiona ciecierzycy do uprawy w gruncie? Musi być to jakaś specjalna? Pozdrawiam. No niestety nie ma takich nasion, wiecie, sklepowych, takich, że możecie sobie kupić no, w sklepach z nasionami. Różnie może być z kiełkowaniem takich nasion, a takich nasion sklepowych, ale według mnie najlepiej sobie kupić takie nasiona od rolnika. Po prostu sobie kupić ekologiczną ciecierzycę. Ewa, dzisiaj na raty piszę, ale muszę zapytać. Ktoś na wsi powiedział mi, że rozłożone, przekompostowane żołędzie można dać na grządki, że nie zaszkodzą. Czy to prawda? Mam co roku bardzo dużo żołędzi, nie wiem jak je wykorzystać. Można i nie zaszkodzą. Agnieszka, panie Tomku, czy może pan powiedzieć, gdzie i jakie tunele pan kupił? Ja kupiłem sobie stelaże 6x3 na Allegro, ale nie znam tego sprzedawcy, no i też nie znam nazwy firmy, a te tunele 4x12, co jeszcze nie są złożone, to od Focus Garden. Ale też nie polecam żadnego tunelu, bo nie mam ich przetestowanych jeszcze przez cały sezon. Małgorzata, dzień dobry. Chcę posadzić rozsadę arbuza na obrzeżach grządek podwyższonych, bo nie mam miejsca na oddzielną grządkę. W sąsiedztwie jakich warzyw dobrze rosną arbuzy? Jakich nie lubią? Dziękuję za odpowiedź, pozdrawiam. Polecam tutaj moje książki, bo też tam jest opisane sąsiedztwo, ale powiem tak, arbuzy nie mają ani dobrego, ani złego sąsiedztwa. Inne warzywa są dla nich po prostu neutralne. Wiadomo, że trzeba się jedynie stosować do rozstawu, żeby te warzywa się wzajemnie nie zarastały. User, mam posadzone truskawki przy płocie i z braku miejsca chcę posadzić między nimi arbuzy, melony. Chcę puścić je po płocie. Czy tak można? Mam obawy, że rosnące melony i arbuzy zabiorą składniki odżywcze owocującym truskawkom. Dorać, bo chcę zaryzykować w związku z brakiem miejsca, a płotu z truskawkami mam 50 metrów. Pozdrawiam, Agnieszka. Można dać, ale trzeba będzie owoc podpierać. No chyba że to jest melon Harentice, no to wtedy nie trzeba.
Ale generalnie to jak to będzie, wiecie, bardzo bliski rozstaw typu 20 cm od truskawek, no to będzie kiepsko. Ale tak pół metra, no to jeszcze by mogło być. Elżbieta, panie Tomaszu, mam pytanko, czy pomidor Dancing with Smurf łodyga od początku jest fioletowa, a teraz liście robią się fioletowe? Tylko ta odmiana. Mam je w szklarni i chciałam zapytać, czy to taka odmiana jest, bo zimno im nie ma, bo dogrzewam. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie. No ja tej odmiany nie znam, ale pomidory mogą mieć fioletowe części rośliny i może być to naturalne. Ale no też właśnie mogą być fioletowe z chłodów. Więc no jak pani dogrzewa, no to to jest po prostu cecha odmiany. Danuta, dzień dobry. Czy to prawda, że jeżeli posadzi się obok siebie paprykę ostrą i słodką, to się zapylą i będzie tylko papryka ostra? Dziękuję za odpowiedź i pozdrawiam. Nie, to nie jest prawda. Nornow. Cześć, wracając do zakwaszania wody do podlewania borówek. Czy odstaną wodę z wodociągów można zakwaszać kwaskiem cytrynowym? Niektórzy tak zakwaszają, ale są różne opinie na ten temat, w tym bardzo nieprzychylne. I ja go nie używam. Marek, szop zjadł mi truskawki. Piękne, najlepsze odmiany. Co mam z nim zrobić? Na przyszłość jak zabezpieczyć? PS dziś odszedł do krainy wiecznych łowów przy próbie wyjadania. No ja nie wiem, jak się zabezpieczyć przed szopem. No ja mam ogrodzenie, na przykład zając mi przeszedł, no i muszę je uszczelnić. Ostatnio kot sąsiadów gonił mi zająca. No ale to tylko tak mówię, no. Wilkus, witam. Mam do przesadzenia z domu jeszcze pomidory, lecz się wstrzymuję, bo pogoda nie jest w nocy odpowiednia. Często jest u mnie w nocy 10-12 stopni Celsjusza. Czy ryzykować? No, taka temperatura jest bardzo dobra, więc można sadzić. Łukasz, czy udało Ci się kiedyś pokonać kędzierzawość liści brzoskwini? Od 2 lat jesienią i wiosną robię oprysk miedzianem i nie mogę się tego dziadostwa pozbyć. No tak, udało się, ale sylitem i miedzianem. To znaczy nie jednocześnie, ale w różnych terminach. Ten miedzian sam to niestety nie jest aż tak skuteczny. Więc ten sylit też jest bardzo według mnie potrzebny. I będzie na jesień filmik o oprysku na kędzierzawość, bo na jesieni będzie właśnie oprysk i też będzie wczesną wiosną. Mi Jac. W tym roku w ogóle nie zakwitła mi złota reneta. Zastanawiam się dlaczego. W sumie i tak nie będę mieć owoców, bo wszystkie kwiatki zmarzły po raz kolejny. No to bardzo kiepsko, bardzo kiepski był ten maj. Ale ciężko jest stwierdzić dlaczego. Nie wiem, czy to jest już takie duże owocujące, czy jeszcze małe, bo na początku brak kwitnienia może być przez złą jakość sadzonki, a potem na przykład przez słabe cięcie i ogólnie drzewko zaowocuje w przyszłym roku bardziej obficie. Ja polecam ciąć jabłonie w miarę mocno co roku. Micz, ciemne przebarwienia na krzakach młodych pomidorów, co to? Musiałbym to widzieć, ale najprawdopodobniej to było przez chłody. I teraz właśnie jak jest ciepło, to pomidorki te przebarwienia wrócą do koloru zielonego. No ale są różne przebarwienia, więc to musiałbym widzieć. To może być też choćby przez niedobory pokarmowe. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jeszcze raz Was za to przepraszam. No teraz kończę, jest godzina 17, więc pewnie ten filmik będzie na 20, coś koło tego, ale chcę go już wstawić właśnie dzisiaj. No i potem idę dalej sadzić, bo tego sadzenia jeszcze troszeczkę mi zostało. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.